Siemanko, to kolejny odcinek.
Tak. No co ty gadasz? Jesteśmy po cięciu.
Nie, to kolejny odcinek. I teraz będzie codzienność w kopalni. Na serio, napiszcie pod komentarzami, czy chcecie takie odcinki, czy nie chcecie.
Tak. I macie subskrybować.
Uuu, szkielet mnie bije! A, w kopalni! Zginę! Jeszcze pająk! Nie, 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 nie! Ach, zabiłem! Halo? Halo! Ups. Przesadziłem. Dostał zawału chłop. Halo? <laughs> Co ci się dzieje?
Umieram!
Czemu?
Zepsułeś mnie!
No jakbym nie wiedział. Mów mi rzeczy, których nie wiem lepiej.
O!
Mówiłem wam, że dostał zawału chłop. Mówiłem. A on mnie nie słuchał.
Już o! O! Ja żyję!
Kurde, nie udało mi się.
Ja przeżyłem!
No wiem.
Rany! A, jednak nie przeżyłem. Jednak przeżyłem. A! O!
Widzowie, pamiętacie jak w pierwszym, w pierwszym czy tam drugim odcinku yy, zgubiłem mieczyk diaksowy pod wodą?
Nie pamiętacie.
No, to go znalazłem! Cud się stał! Nie usunęło go! A, i dam wam radę.
Nie mam.
Tam, gdzie nikogo nie ma, yy, w ogóle gdzieś w okolicy nikogo nie ma, to tych rzeczy nie usuwa.
Okej, moi drodzy widzowie, więc na tym kończę moją pierwszą część naszych przygód. Papek!
Co? Aha.
Tak? I piszcie w komentarzach, czy, czy ten fapek mnie zabije, czy nie. Także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
Zabiję, zabiję, ja ci napiszę w komentarzach.
Na razie i cześć.
Nie subskrybujcie! Dobra. Aha, chciałam zaczarować sobie mieczyk. Czy tam kilo.
A ty jeszcze nagrywasz?
No wow.
Uuu, lawa!
To ja ją tam dałem. A mogę cię spalić?
Czekaj. Uuu, ile mam kul szlamu.
Dwie?
Yy, żarcia nie mam. Dobra.
Ja mam.
Trzy, dwa, jeden. Witam was wszystkich bardzo serdecznie już.
Koniec.